Siema widzowie, zastanawiacie się, co to jest za film. Co to jest, widzowie, za film? Zastanawiacie się. Powiem wam, co będzie w wakacje! Więc widzowie, zostawiajcie suba, bo w wakacje będzie się trochę działo. Trochę się będzie bardzo dużo, widzowie, działo. Więcej niż u was na wakacje. Dobra. I życzę wam szczęśliwych wakacji po ukończeniu szkoły. Więc widzowie, do rzeczy. Będzie więcej filmów, będzie też... Nie będzie mniej shortsów, bo shortsy będą i tak codziennie, ale filmy będą co jakieś dwa pięć dni. Więc zostawcie nas mi subika, widzowie, bo shortsy będą się pojawiały co ci... Nie, shortsy będą się codziennie, ale filmy długie może co tydzień, może co dwa dni, może co cztery dni, nie wiem. To będzie dopiero, będzie wakacje zrobione, pierwszego lipca zrobimy, co ile będą. A widzowie, zostawcie suba, bo idziemy po czterysta subów. Może nawet wakacje będzie piosenka, ale nie wiem, czy będzie, czy nie, więc zostawcie suba i się przekonamy. A do rzeczy. Widzowie, będzie też mniej postów, bo dużo postów wystawiam. Więc będzie o wiele mniej, widzowie, postów. YouTube postów. I też będę, i też będę dawał link w opisie do moich trzech kanałów oprócz tego. I może się uda, nawet stworzymy plusa do Oliver Kozak. Plusa. Oliver Kozak Plus może stworzymy kanał, ale tego nie wiemy, czy stworzę nowy kanał Oliver Kozak Plus. Ale zobaczymy w przyszłym czasie. Więc widzowie, i powiem wam jeszcze, co planuję zrobić w wakacje. Planuję robić, szczególnie planuję się skupiać na was. Na filmach. Ale na shortsach też będzie duża skupalność, skupienie, więc się nie bójcie, widzowie. Więc się nie bójcie, więc widzowie, zdejmę, albo nie. Widzowie, w ogóle Podam wam może link w opisie, nie wiem, ale widzowie do rzeczy. I filmy będą tylko dla dzieci. Jak chcecie, ale nie, filmy są głównie zawsze dla dzieci, głównie, ale po prostu chcę więcej dzieci. I w ogóle widzowie, jeden widzowie, zasubujcie mnie proszę, bo może na tysiąc, może na tysiąc subów będzie piosenka, więc zostawiajcie suba. I ostatnia teoria, może będę nagrywał więcej z youtuber, może uda się nawet zaprosić youtubera, pa, pa.